Środowy wieczór w warszawskim Centrum Wydarzeń zamienił się w prawdziwą rewię próżności, stylu i bezlitosnej walki o uwagę fotoreporterów, a wszystko to za sprawą wielkiego finału 14. edycji Top Model. Choć teoretycznie tego dnia najważniejsi powinni być finaliści walczący o 200 tysięcy złotych i przepustkę do wielkiego świata mody, rzeczywistość show biznesu po raz kolejny udowodniła, że prawdziwy spektakl rozgrywa się nie na wybiegu, ale tuż obok niego, na ściance sponsorskiej i w pierwszych rzędach widowni. W blasku tysięcy fleszy ogrzało się pokaźne grono rodzimych sław, które doskonale wiedzą, że finał najpopularniejszego modowego show w Polsce to nie tylko święto mody, ale przede wszystkim poligon wizerunkowy, na którym jeden detal garderoby może zapewnić tydzień obecności na czołówkach portali plotkarskich. Tego wieczoru mieliśmy do czynienia z fascynującym przekrojem strategii gwiazdorskich, od klasycznej elegancji, przez aktorski performance na wybiegu, aż po mroczną, niemal gotycką ekstrawagancję, która skradła show. Absolutną królową kontrowersji i magnetyzowania spojrzeń okazała się Katarzyna Warnke. Aktorka, znana z tego, że nie boi się iść pod prąd, tym razem postanowiła zagrać bank i postawiła na stylizację, która w pierwszej chwili mogła szokować. Warnke, zamiast bezpiecznego makijażu podkreślającego urodę, wybrała coś znacznie bardziej ryzykownego i artystycznego, jej usta zostały potraktowane czarną szminką. Ten jeden, wydawałoby się drobny element, zmienił całą narrację jej obecności na wydarzeniu. W połączeniu z cekinową sukienką, która sama w sobie przykuwała zaciekawione spojrzenia, czarne usta stworzyły wizerunek kobiety tajemniczej, nieco drapieżnej i absolutnie pewnej siebie. To nie był przypadkowy wybór, to była świadoma gra z konwencją czerwonego dywanu, gdzie zazwyczaj królują bezpieczne czerwienie i nudziaki. Warnke udowodniła, że jest artystką totalną, traktującą swoje ciało i twarz jak płótno, a jej wyrazisty look był jednym z najgłośniej komentowanych punktów wieczoru, skutecznie odwracając uwagę od wielu młodszych koleżanek z branży. Z zupełnie innej strony do tematu finału podeszła Małgorzata Socha. Gwiazda Przyjaciółek nie ograniczyła się jedynie do roli biernego obserwatora. Jej obecność na finale miała wymiar niemal performatywny, ponieważ aktorce dane było wcielić się w rolę modelki i osobiście przejść się po wybiegu. To moment, w którym granica między gwiazdą kina a światem high fashion zaciera się, a Socha wykorzystała tę szansę perfekcyjnie. Miała na sobie brązową sukienkę, której konstrukcja nie była przypadkowa, kluczowym elementem było głębokie wycięcie, umożliwiające to, co media natychmiast ochrzciły mianem gry nogą. Ten zabieg, spopularyzowany lata temu przez Angelinę Jolie na Oscarach, w wykonaniu Sochy wyglądał równie spektakularnie. Aktorka z gracją eksponowała atuty swojej sylwetki, udowadniając, że pewność siebie i doświadczenie sceniczne są równie ważne jak wymiary modelki.
Jej brązowa kreacja była dowodem na to, że klasyka z pazurem wciąż jest w cenie, a umiejętne operowanie ciałem w ruchu to sztuka, którą Socha opanowała do perfekcji. W kontrze do ekstrawagancji Warnke i zmysłowości Sochy stanęła Paulina Krupińska, która tego wieczoru postawiła na definicję ponadczasowego szyku. Prezenterka zadała szyku w granatowej sukni, która w swojej konstrukcji skupiała się na subtelnym, a zarazem niezwykle kobiecym odsłonięciu ramion. Wybór Krupińskiej to lekcja dyplomacji w modzie, wyglądała posągowo, elegancko i z klasą, nie potrzebując krzykliwych dodatków, by zostać zauważoną. Jej stylizacja stanowiła idealne tło dla szaleństwa, które działo się dookoła, przypominając, że w świecie mody czasami mniej znaczy więcej, a szlachetny granat potrafi być równie efektowny co błyszczące cekiny. Krupińska, jako była Miss, doskonale czuje ten balans i po raz kolejny udowodniła, że jej wyczucie stylu jest bezbłędne. Oczywiście, na tak prestiżowym wydarzeniu nie mogło zabraknąć całego panteonu gwiazd i gwiazdeczek, które tworzą ekosystem polskiego showbiznesu. Obecności na imprezie nie odmówiła sobie m.in. Iwona Węgrowska, co tylko potwierdza, że finał Top Model przyciąga osobowości z najróżniejszych zakątków branży rozrywkowej. Jednak najliczniejszą grupę stanowili ci, dla których ten program był początkiem wszystkiego, uczestnicy poprzednich sezonów show. Ich obecność na widowni ma wymiar symboliczny, to swego rodzaju zjazd absolwentów, gdzie jedni świętują sukcesy, a inni przypominają o swoim istnieniu, licząc na to, że blask fleszy znów padnie w ich stronę. W tym tłumie wyróżniali się oczywiście jurorzy, którzy według relacji zaprezentowali się najbardziej spektakularnie, co jest zrozumiałe, biorąc pod uwagę, że to oni są gospodarzami tego cyrku i to oni wyznaczają trendy. Finał 14. edycji Top Model stał się więc czymś więcej niż tylko ogłoszeniem zwycięzcy. Był to wielowątkowy spektakl mody, w którym czarne usta Katarzyny Warnke, noga Małgorzaty Sochy i ramiona Pauliny Krupińskiej odegrały rolę równie ważne, co sami finaliści walczący o główną nagrodę.